Szanowni Państwo, witam serdecznie ten piękny wielkanocny poniedziałek i chciałam Państwa jednocześnie zaprosić na jutrzejszy kolejny wirtualny spacer. Tym razem będę Państwa oprowadzać po tak zwanej osi stanisławowskiej, która biegnie wzdłuż południowej części Śródmieścia. Będę opowiadać m.in. o ulicy Nowowiejskiej, Alei Wyzwolenia oraz o gwiaździstych placach charakterystycznych dla Warszawy, o Placu Politechniki. Wejdziemy też do gmachu. Zapraszam również na plac Zbawiciela, plac Konstytucji, plac Unii Lubelskiej i dojdziemy na koniec do Zamku Ujazdowskiego.